Gość Radia Warszawa.
Od zeszłego tygodnia w areszcie przebywa ksiądz Michał Olszewski, prezes Fundacji Profeto, i dzisiaj o tym, czy to zatrzymanie, czy tak powinno być, czy to jest odpowiedni środek zastosowany do tego, co się dzieje, zapytam mecenasa Krzysztofa Wąsowskiego, obrońcę księdza Michała Olszewskiego. Dzień dobry, witam serdecznie w studiu Radia Warszawa.
Dzień dobry pani redaktor, witam wszystkich słuchaczy Radia Warszawa, szczęść Boże.
Areszt tymczasowy to ma być środek zapobiegawczy. Czy ten środek zapobiegawczy w przypadku księdza Michała, dodajmy, że najostrzejszy, czy jest aż, czy, czy naprawdę jest konieczność, żeby to był aż taki środek?
W moim przekonaniu tutaj żadnych środków zapobiegawczych nie powinno być, one są zupełnie zbędne i niepotrzebne. I szczególnie ten najcięższy izolacyjny środek w postaci aresztu tymczasowego to naprawdę dla mnie jest areszt wydobywczy. To jest, to przypomina sprawy, sprawy niejakiego starucha, którego byłem obrońcą, który przesiedział w areszcie wydobywczym dziewięć miesięcy, czy osiem albo dziewięć miesięcy, którego uniewinniono prawomocnie, dostał odszkodowanie za ten areszt. Okazało się to zupełnie niepotrzebne.
Panie mecenasie, wytłumaczmy naszym słuchaczom, czym jest areszt wydobywczy.
Areszt wydobywczy to jest taki żargon prawniczy. Chodzi o to, że ma człowiek być odizolowany po to, żeby jak najszybciej chciał wyjść z tego więzienia, a kiedy może wyjść? Wtedy, kiedy się do wszystkiego przyzna i wtedy, kiedy po prostu, dlatego, żeby się z niego wydobyć, powie wszystko oskarżycielom i prokuratorom, co oni chcą usłyszeć, co chcą zaprotokołować. To w, tak w skrócie, można powiedzieć, nazywa się aresztem wydobywczym.
Panie mecenasie, dla zwykłego człowieka to, że ksiądz siedzi w więzieniu, no od razu nasuwa wiele myśli. Aha, jak siedzi w więzieniu, to musi być poważnie. W areszcie, jak musi być poważnie, no te oskarżenia muszą jakieś być, a chyba na ten moment nic nie ma, żadnych wiadomości na temat tego, dlaczego tak jest.
Oczywiście, że tak. Wszyscy, wszyscy tak jest, wszyscy tak myślą i tak powinno być. To znaczy, jeżeli ktoś się znajduje już w areszcie, jest zastosowany wobec niego środek, to przepisy mówią, że dla sądu prawdopodobieństwo popełnienia zarzucanych mu czynów jest, i to jest wysokie, albo przynajmniej istotne, że istnieje obawa matactwa, czyli po prostu przeszkadzania prokuratorom w prowadzeniu dalszych czynności procesowych, że istnieje obawa ucieczki, no i że jest zagrożenie wysoką karą, ewentualnie jakby tutaj się ten proces miał odbywać.
Mhm.
Więc tak mówi książka, tak mówi przepis i tak wszyscy będą myśleć, no bo skoro sąd to zastosował, to znaczy, że sąd musi być przekonany, że że takie, taką właśnie sytuację, z taką sytuacją mamy, ma miejsce, taka sytuacja ma miejsce dzisiaj.
No i wiele mediów powtarza te informacje. Ksiądz w areszcie, ksiądz aresztowany, bardzo lubi, lubi wiele mainstreamowych mediów te nagłówki i wydaje mi się, że niektórym to wystarczy samo to, nawet jeżeli ksiądz Michał zostanie uniewinniony, no to to już się wydarzyło. Tego nie cofniemy, co teraz się dzieje.
Oczywiście szkalowanie dobrego imienia księdza Michała i Fundacji Profeto zaczęło się wiele, wiele miesięcy wcześniej. No to teraz mamy tylko potwierdzenie. To jest trochę takie samo spełniające się przepowiednie, że to też oddziałuje na sąd, że jest taka afera wielka, że po prostu wszystkie najważniejsze media o tym mówią, że to już jest taki przekręt. Dobrze, że tu nie ma w tle przestępstwa seksualnego, bo to już wtedy w ogóle byłaby afera nieprawdopodobna. No ale finansowy przekręt na sześćdziesiąt sześć milionów to jest po prostu niebywałe. No i tak to jest nakręcane.
A czy już znamy w tym momencie zarzuty, jakie są wobec księdza Olszewskiego?
Tak, poznaliśmy.
To...
Poznaliśmy jeden zarzut, długi, chyba na prawie cztery strony, rozpisany.
Mhm.
W skrócie dotyczy on tego, że Fundacja Profeto nie powinna startować w konkursie na taki grant, który Ministerstwo Sprawiedliwości organizowało, żeby zbudować no chyba największy albo jeden z największych ośrodków pomocy ofiarom przestępstw seksualnych, bo nie mają doświadczenia, bo nie spełniają jakichś warunków. To wszystko jest nieprawda, że oni i, i mieli swoje doświadczenia, i mieli i spełniali te warunki, no ale że, że nie, bo, bo niektórzy urzędnicy tak twierdzą z tego ministerstwa i zatem poszedł prokurator. No w końcu to osądzi sąd za jakiś tam dłuższy pewnie czas. No i że on to jeszcze robił w porozumieniu z innymi urzędnikami, że już taka w ogóle grupa powstała, tylko że nie ma zarzutu zorganizowanej grupy przestępczej. Mhm. No i że generalnie wyłudzili tak jakby, tylko też nie ma zarzutu wyłudzenia. Więc tak trochę sam sobie przeczę, no bo staram się zrelacjonować ten zarzut w miarę wiernie i on jest po prostu absurdalny. Mówiąc wprost, że jeżeli ktoś z naszych słuchaczy ma fundację, która chciałaby wystartować w konkursie organizowanym przez Ministerstwo Sprawiedliwości i zdaniem niektórych, na przykład prokuratora, się okaże, że nie mają doświadczenia, że nie powinni próbować, a jeszcze tym bardziej nie powinni wygrać, no to nawet jak zostaną wybrani, to nie dość, że ci urzędnicy będą mieli zarzuty, to jeszcze oni będą mieli zarzuty. Na tym polega absurd tego, tej całej sytuacji.
A dodajmy, że y, ośrodek już zaczął powstawać, więc to, to też jest już budowa w trakcie. No i teraz to wszystko będzie wstrzymane.
To jest ośrodek, te wszystkie pieniądze, sześćdziesiąt sześć milionów złotych, które zostały już zainwestowane przez Ministerstwo Sprawiedliwości w ten ośrodek, to jest.
Mhm.
Wszystko tam jest w ziemi przy ulicy Dobrodzieja na warszawskim Wilanowie. No i, i można sobie przyjść, zobaczyć. Fundacja Profeto relacjonuje to, każdy etap tej budowy na swojej stronie internetowej. Można ich sprawdzić, czy kłamią, czy przekręcają, czy, czy nie kłamią.
I, I okazuje się, że to nie były pieniądze, które zostały zabrane, gdzieś tam zdefraudowane, nie wiadomo na co poszły, na budowę Radia Profeto, drugiego Rydzyka, trzeciego, trzeciego nie wiadomo jeszcze kogo. Tylko po prostu te pieniądze były zgodnie z tym, co żądało Ministerstwo Sprawiedliwości, wydatkowane na ten projekt. I ten projekt już prawie powstał, zostały tylko prace wykończeniowe, ostatni etap i zostało to zablokowane.
I to jest chyba w tym wszystkim też bardzo smutne, bo ten, to miejsce miało być miejscem pomocy dla ofiar przestępstw przecież. I teraz budowa wykończeniówki zostaną przerwane w tym momencie, no więc ta pomoc zostanie odroczona niestety.
Tak jest. Tak. I w tym momencie będziemy mieli, tak w moim przekonaniu głębokim, do czynienia z marnotrawstwem.
Mhm.
I to rzeczywiście, i wtedy wszyscy te media mainstreamowe będą mówić tak, a nie mówiliśmy, że to jest przekręt, bo w końcu nie powstało, bo jednak tyle pieniędzy zmarnowane i pewnie już nikt nie będzie pamiętał, w którym momencie te pieniądze zaczęły być marnowane.
Panie mecenasie, na pewno będziemy w Radiu Warszawa też śledzić sytuację tej sprawy. Chciałam zapytać o samego księdza Michała Olszewskiego. Jak on się czuje, bo widział się pan mecenas z księdzem wczoraj. Jak się trzyma?
Trzyma się bardzo dzielnie. Widziałem się z nim wczoraj. Bardzo prosił, żeby dziękować służbie więziennej, która naprawdę wykonuje tam bardzo profesjonalną pracę i, i, i po prostu zachowują się bardzo, bardzo w porządku, bardzo fair, zgodnie z procedurami, co muszę podkreślić, bo to jest w, tych, w tej sytuacji, w całej historii, jak ktoś się zachowuje profesjonalnie, z proce-, zgodnie z procedurami, to w ogóle jest jakiś niewe-, nieprawdopodobny wyczyn. Modli się za wszystkich. Powiedział, że zmarnował tyle czasu na wolności, jak się nie modlił. Że robił tyle rzeczy, budował ośrodki dla biednych, dla potrzebujących, głosił rekolekcje, a mówi, że tak naprawdę najważniejsza jest modlitwa. Także módlmy się wszyscy, jak najczęściej.
W sieci pojawiają się już w związku z tym aresztowaniem różne akcje wsparcia dla księdza Michała. Niektórzy zachęcają do tego, żeby masowo wysyłać listy ze słowami wsparcia. Inni wybierają się pod sam areszt i tam chcą się głośno modlić. Fundacja Profeto opublikowała oświadczenie, żeby przede wszystkim księdza Michała wspierać modlitwą. Czego oczekuje sam ksiądz Michał?
Ksiądz Michał absolutnie identyfikuje się z tym oświadczeniem Fundacji Profeto i Zgromadzenia Księży Sercanów. Jemu nie są potrzebne takie demonstracje i te wszystkie zbiegi, szczególnie przed aresztem, bo to tylko wywołuje nienawiść współwięźniów tak naprawdę. I, i on te, do, do niego to nie dociera, ta, ta, ta modlitwa, no bo ona jest z reguły cicha, więc tam jest jakieś zamieszanie zupełnie niepotrzebne. O to apeluje Fundacja Profeto. Natomiast on apeluje o modlitwę. On prosi wszystkich ludzi, którzy mu są życzliwi, mniej lub bardziej, żeby się za niego pomodlić, może mszę świętą jakąś zamówić, pójść do kościoła, adorację w jego imieniu, w jego intencji przeprowadzić. To jest ta forma pomocy, ogromna siła z tego wynika.
Panie mecenasie, a jakie są prawa księdza katolickiego w areszcie śledczym? Czy może odprawić na przykład mszę świętą? O to też pytali nasi słuchacze.
Prawa księdza katolickiego w areszcie śledczym są dokładnie takie same jak prawa obywatela. To znaczy nie podaje mu się alkoholu, w tym wina, i to jest problem, dlaczego nie może odprawić mszy świętej w takim areszcie, bo o ile jeszcze miałby tam chleb, to niestety wina, czyli tej substancji, która jest niezwykle <laughs> ważna, właśnie istotna do przeistoczenia i do odprawienia mszy świętej, on jednak nie idzie w ślady niektórych amerykańskich jezuitów, którzy podobno Coca-Colę próbowali konsekrować, czy wodę zwykłą. On jest pobożnym księdzem. No i dlatego właśnie nie może odprawić mszy świętej, bo po prostu jest traktowany tak jak każdy inny obywatel i tylko chce tak być traktowany.
Mhm.
Musi się z tym pogodzić.
Ale może spotykać się z kapelanem na pewno w areszcie śledczym.
Na pewno z tego, co wiem, to tutaj też wielkie podziękowania dla księdza kapelana, księdza Jarosława, który, który rzeczywiście, przede wszystkim ksiądz Michał jest wzruszony tym, jak ten kapelan więzienny dba o więźniów, o ich rozwój duchowy.
Mhm.
No i przy okazji o takiego więźnia Michała Olszewskiego też. Więc dlatego, dlatego szczere i serdeczne podziękowania dla tych wszystkich ludzi, którzy po prostu wykonują swoją pracę, swoją misję bardzo dobrze.
Dziwią pana te zbiegi okoliczności, że to wszystko jakoś tak przed świętami wielkanocnymi się wydarzyło?
Jako adwokata w ogóle mnie to nie dziwi, bo to jest stara, stara szkoła, <laughs> bym powiedział, nazwijmy to śledcza, żeby zmiękczyć właśnie. To tylko mnie utwierdza w tym, że ten areszt ma mieć charakter wydobywczy, żeby zmiękczyć, żeby jeszcze, moim zdaniem, tak prywatnie i publicznie już Państwu powiem, słuchaczom Radia Warszawa, że moim zdaniem prokuratorzy nie, nie, nie myśleli o tym, żeby w Wielki Czwartek on był aresztowany. Po prostu chodziło o to, żeby to było przed świętami. A, a akurat wyszedł Wielki Czwartek i akurat sąd zasądził te trzy miesiące, a te trzy miesiące mijają dwudziestego czwartego czerwca w męczeństwo świętego Jana Chrzciciela. Także mamy same symboliczne, religijne daty.
Bardzo dziękuję panu za wizytę w studiu Radia Warszawa. Będziemy jeszcze zapraszać i pytać o tę sprawę. W studiu Radia Warszawa był mecenas Krzysztof Wąsowski, obrońca księdza Michała Olszewskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.